Witajcie kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książeczki Maggie Stiefvater Wezwij sokoła. I jest to księga pierwsza trylogii Śniący. I tą książeczkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Uroboros. I słuchajcie, jak widzicie, okładka jest zawsze tym, co mnie do książek przyciąga najbardziej. A tym bardziej, że właśnie kiedy przeczytałam, że to ma być ta księga pierwsza, no nie potrafiłam sobie jej po prostu odmówić. Wiecie, zdecydowanie trudniej się czyta, kiedy zaczynamy tam od tomów drugich, czy trzecich, czy tam kolejnych, więc postanowiłam, że właśnie tą przygodę rozpocznę na jednym wdechu. I czy mi się udało? Słuchajcie, Śniący, bardzo intrygujące wejście. Wiecie, ja zawsze sama wierzyłam w swoje sny, a tym bardziej, że właśnie tłumaczone chyba jeszcze nigdy w życiu mnie nie zawiodły. No ale dziękuję jednak Bogu, że stworów występujących w moich snach nie zabieram do domu tak jak właśnie jeden z bohaterów. I dzięki Bogu nie jestem też wyśniona, no bo to by oznaczało, że nie zabawiałabym na tym świecie zbyt długo. Okej, więc może o czym jest ta książeczka? No słuchajcie, mamy tutaj troje głównych bohaterów. Jeden z nich potrafi poprzez właśnie sen sprowadzić do normalnego życia różne przedmioty, czy tam różne rzeczy, czy nawet stwory. I nieźle się ubawiłam, kiedy właśnie w pewnym momencie, kiedy śnił, zapomniał się na troszeczkę i gdy się obudził, po jego ciele skradały się takie fajne robale. I tak, dodatkowo ma też takie niecodzienne upodobania, no, które nie zawsze przynoszą mu szczęście. Drugim niezwykłym bohaterem jest właśnie złodziejka. Ona im bardziej zbliża się do wyśnionego przedmiotu, no tym bardziej się z nim wiąże. A trzeci bohater? Trzecim jest łowczyni. No ale jeżeli chcecie poznać jej talenty, no to już musicie sami wgłębić się w powieść. Powiem Wam tylko, że ona bardzo wiele rzeczy widziała, bardzo wiele rzeczy przeszła i na swój sposób to cały czas przeżywa. A czy Wy potraficie uwierzyć, że sny potrafią nas wszystkich zniszczyć? Takie pytanie. I jak widzicie, książka jest bardzo gruba, ale właśnie z takim druczkiem w miarę, powiedzmy, średnim. I tak, informacje, które chce nam przekazać autorka, czasami może były troszkę chaotyczne, ale może nie tak chaotyczne, ile moim zdaniem troszkę ciężkie do pojęcia, bo historia ma tutaj swoje wzloty i upadki. No, momentami jest bardzo, bardzo wciągająca, że po prostu nie mogłam się od niej oderwać. No, a chwilami zastanawiałam się, ale dobra, o co jej tu chodzi? Wiecie, chwilami było też tak troszkę dużo informacji, jak dla mnie, których nie potrafiłam ogarnąć. Ale książka ogólnie jest naprawdę ciekawa, bo sam temat już z tymi śniącymi i wyśnionymi bardzo, bardzo mnie wciągnął, gdyż mojemu sercu jest bardzo bliski. I co mamy tutaj? Nadciąga wielka apokalipsa, która, no, powiem Wam, że troszkę mnie przeraziła, bo właśnie tymi momentami, Może nie tak straszna była ta apokalipsa, ile właśnie, jakby to powiedzieć, chodziło o to, że nie mogłam się połapać, kim kto jest. O, <laughs> nie mogę się teraz wysłowić, bo tak, w dialogach mamy wypowiedzi różnych osób, no, ale one wszystkie były mało, że intonowane tak samo, to pisane właśnie w tym samym stylu. Bohaterowie oprócz swoich ról raczej nie wyróżniali się w tłumie, no ale właśnie ten sam styl, jej te opisy ludzi, przyrody, czegokolwiek, domów, był taki naprawdę taki bajeczny, bo ona nie pisała takimi prostymi wyrazami, że to jest drzewo, to jest okno, tylko że takie, wiecie, takie coś pod bardziej mój styl. <laughs> Dlatego to mi się bardziej podobało. No ale daję 9 na 10, gdyż książka jest no prawie idealna. Najbardziej się właśnie zawiodłam, bo jeśli chodzi o, że tak czytam, dobra, tu się wypowiada ten, tu się wypowiada ten, tu się wypowiada ten, a ja tak sobie myślę, kurczę, ale czy to nie jest ta sama osoba? Wiecie, niby jest ktoś inny, ale żadna z osób nie była tak jakby charakterystyczna w swoim zachowaniu, że mogłaby pokazać, że no dobra, to akurat powiedziała jego. Niby jest opisane, że jeden bohater jest spokojny, drugi jest ordynarny, trzeci jest inny. No ale jakoś ja tego w słowach nie widzę. No i to troszeczkę mnie zawiodło, dlatego daję 9 na 10. Bo ogólnie jeśli chodzi co do treści, co do samej fabuły, no to była, tak jak mówię, miała wzloty i upadki, bardzo wciągająca, mniej wciągająca. No ale myślę, że to jest wszystko, wiecie, przed korektą, także, bo ta premiera będzie dopiero 24 lutego. Także no, z czystym sercem daję jej 9 na 10. No za ten brak charakteryzacji właśnie tych osób jest ta dziewiątka. Okej, to ja się z wami żegnam i wyczekujcie, bo w następnym filmiku mam dla was konkurs. A kto obejrzał ten filmik, zapraszam do subskrypcji i łapki w górę, bo tylko te osoby w tym konkursie mogą wziąć udział. Do zobaczenia, ciao!